Pierwsze wyborcze koty za płoty. Komitety zostały zarejestrowane, a niedługo oficjalnie poznamy wszystkich kandydatów na radnych miejskich, powiatowych i do sejmiku. Później dowiemy się, kto powalczy o fotel burmistrza. Tegoroczne wybory samorządowe wzbudzają wiele emocji. Sprzyja temu fakt zmiany ordynacji wyborczej. Gmina Police została podzielona na dwadzieścia jeden okręgów, a na każdy okręg przypada jeden mandat. Co prawda nie wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale zorientowani mają swoje zdanie.
Wybory jednomandatowe to strzał w dziesiątkę. Nareszcie będziemy głosować na tych, których chcemy widzieć w Radzie, a nie na zasadzie, że lokomotywa wciąga wagony i potem y, praktycznie wygląda to w ten sposób, że reprezentanci naszego miasta y, nie zawsze reprezentują dane osiedle, daną część miasta czy daną dzielnicę.
W listopadowych wyborach zmierzą się na pewno reprezentujący Gryf dwadzieścia jeden Władysław Diakun, Paweł Mirowski z PiSu i Zbigniew Trojanowski z S L D. Powalczą o fotel burmistrza. Czy ktoś dołączy do trzech muszkieterów, dowiemy się najpóźniej siedemnastego października. Wcześniej zaś, bo już siódmego października, poznamy pełną listę kandydatów do rad i Sejmiku Wojewódzkiego. Niektórzy już się ujawnili. Aleksander Doba, który przez ostatnie lata mierzył się z Atlantykiem, teraz powalczy trochę skromniej o miejsce w Sejmiku Wojewódzkim. Z tej samej bezpartyjnej listy Komitetu Pomorze Zachodnie zmierzą się Kazimierz Trzciński i Jerzy Kliszewski. O reelekcję będzie starał się również Kazimierz Drzazga z Prawa i Sprawiedliwości. Nie wszyscy kandydaci startują z list partyjnych. Janusz Chmielewski, Ewa Chmielewska, Adam Sobczyk i Tomasz Ladziński mają swoje komitety. Będzie też w czym wybierać z list Gryfa dwadzieścia jeden i Polickiej Inicjatywy Obywatelskiej. W politycznym bigosie nie zabraknie też partii ogólnopolskich. Wybory to też dylemat, czy bardziej liczy się partia, czy człowiek.
Bo to jednak się człowiek liczy, nie? Bo człowiek przechodzi, jest w jednej partii, przechodzi później do drugiej partii, do trzeciej i tak dalej. Ale on jest cały czas człowiekiem tylko. I ta partia ma takie poglądy, ta ma inne i on zawsze się dostosuje do tego.
Bo to partia, to wiadomo, są różne partie, ale co po prostu zrobił, tak, co może zrobić, chociaż obiecanki, cacanki, jak to się mówi, nie? Ale wa- ważne jest cofnąć się, co było wcześniej, nie? Bo to wie pani, różnie bywa, może obiecywać, a może chcieć sp- z- zrobić, a nie może, tak? Bo są różne, wiadomo, pieniądze, to, to, to.
Zmiana ordynacji wyborczej nie wzbudziła większego entuzjazmu w Polakach. Większość nadal deklaruje, że na wybory się nie wybiera. W gminie Police do głosowania uprawnionych jest ponad trzydzieści dziewięć tysięcy osób.